Siemanko.
Siemanko. To gdzie jedziemy?
No jak to gdzie? Zimę szukać.
Idziemy szukać. To będzie na południe.
You're the one I trust.
To gdzie jedziemy?
Do Milówki.
Do Milówki. A co jest w Milówce?
Jest wiadukt i są serpentyny.
I śnieg.
I śnieg.
I będziemy latać w śniegu. Mimo że DJI mówi, że nie wolno. Się znają.
Trzema dronami będziemy latać w tym śniegu.
No to co, zima nie przyjechała do Krakowa? To my przyjechaliśmy do zimy. To jest Paweł.
Paweł S.
Paweł S. No ale Paweł ma tylko jednego drona, ale z takim też się koleguje.
To jest to miejsce, w którym ci mówiłem, że mnie za policjanta brali, jak byłem w kamizelce i w czapce. <laughs> Na tym zakręcie tutaj zwalniali.
Dobra. Zamontowałem diodę, żeby było gościa lepiej widać. Bo taka mało przejrzysta pogoda. No to lecimy.
Jak mi się przyznaje, że on po prostu do tego wiaduktu by nie doleciał bez tego wspomagania.
No. Taka opcja.
Teraz byłeś, stary, najbardziej poważny, odkąd wyjechaliśmy. No.
Take me to your soul.
A co tam u Pawła? I będą przejeżdżali. Gdzie ty mi wziąłeś?
Za granicę.
Za granicę. No dobra, granica jest faktycznie tam.
Tam jest zajebiste miejsce. Jest wiadukt, taka podwójna kładka, a w drodze jest taka w skale wykuta jezdnia. Ponieważ lądowiska rozkładane jak blenda są dla dziewczyn. Tak powiedział Przemysław.
Lądowiska są dla dziewczyn, żółwik. Teraz bez kamizelki, bo wszyscy zwalniają i nam tutaj robią niepotrzebną widownię.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
And I always be around when I need some loving, baby.
No i mam fajne ujęcie, tyle że mi śnieg do oka napadał. Zgadza się. Tak jak to mogło wyglądać. Po prostu wylądowałem w bagażniku. Paweł powiedział: co cwaniaczku, wyleciałeś do bagażnika, ale pewnie stąd nie wystartujesz. Ja nie wystartuję? Czyli mam obecnie na ekranie Compass Calibration Error, bo jestem w samochodzie. Mam no GPS, bo jestem w samochodzie. I mam baterię na 12,5 stopnia. Czyli spełniam trzy podstawowe kryteria, żeby rozwalić tego drona właśnie zaraz. No ale nie rozwalę.
Take off. ATTI mode. The home point has been updated, please check it on the map.
Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need some loving, baby.
Jesteśmy w lesie, ale na otwartej przestrzeni. Dookoła drzewa. Piękna przyroda, ale przede wszystkim mało zakłócaczy kompasu. Będzie bardzo ładny sygnał GPS, bo nic nas tutaj nie odcina. Tylko bateria. Tylko bateria może nas w tym wypadku zawieść. No nawet nie jesteśmy jedyni. Przyjechał sobie jakiś gość z Phantomem trzecim. Chyba. Fajne miejsce. Bardzo ładne. Nic nie mam serpentyn.
Proszę?
Nic nie mam serpentyn, ale fotografowałem jeepa, bo tak się wręcz reklamowo ustawił.
Nie rozumiem. No. Ale teraz sobie pomyśl, żeby był pomarańczowy.
Ale wiesz co? Zrobię go pomarańczowego. Bo z kierunkowskazu wezmę <laughs> pomarańczowy i pierdzielę go.
Pobierz kolor, poklej karoserię, enter.
Tak. Dokładnie. Enter. To jest tak proste po prostu.